Dzień dobry, witam Panią serdecznie, Pani Sabino. Odpowiadam na pytanie, jak potoczy się Państwa znajomość, czy będziecie kiedyś w związku. No te takie krótkie pytania to obejmują czas do roku, czyli to nie są karty tu na całe życie Pani, ani dotyczące tej relacji, nie wiadomo, wychodząc w jaką przyszłość. Pierwsze, czego ten Pan tak naprawdę od Pani chce? Intencje tego Pana. Ósemka mieczy. Co on o Pani myśli? Co chce, żeby Pani zrobiła? Co sam wnosi w te, będzie wnosił w te relacje na przyszłość? Proszę Pani, jeśli chodzi o to, czy Państwo będziecie w związku, to póki co pokazuje mi się taka relacja niezobowiązująca. Tutaj w tym rycerzu buław. To ta karta mówi o takich relacjach, no powiedzmy, czysto cielesnych, czyli Państwo umawiacie się na randkę, jest seks, wracacie. Dobrze byłoby, żeby w tym miejscu, na tej pozycji była dwójka kielichów, as kielichów, tak, dziesiątka denarów jako karta rodziny. No natomiast no tu jest co jest. <clears throat> Teraz tak, patrząc dalej, uważam, że ten pan ma dość silny charakter i on jest osobą samolubną, lubiącą, jak gra toczy się według jego reguł. Niestety, ale karty podpowiadają, że proszę nie oczekiwać, że on zrobi jakiś krok w celu, żebyście Państwo byli razem, że coś zorganizuje. Wręcz przeciwnie, jego działania w ósemce mieczy pokazane są jako kompletnie zablokowane, jako kompletna izolacja, takie odcięcie. Czyli to jest człowiek, który sam z siebie w kierunku tej relacji niestety, ale nie da nic, nie zrobi nic, natomiast a, oczekuje tego od Pani, co Pani myśli. No tutaj w tej trójce <clears throat> może też być jakaś taka przestrzeń między państwem, bo no tutaj kwestia, nie wiem, jakiegoś wyjazdu, przeprowadzki, bo to jest co chce, żeby Pani zrobiła, żeby Pani skądś odeszła, pojechała gdzieś, ale to jest również karta działania. Karta działania, stąd taka, takie, takie zestawienie dla mnie oznacza, że on ze swojej strony nic, natomiast działać ma Pani.
Co chce, żeby Pani zrobiła karta Słońca? Czyli to Pani, na Pani barkach ma spoczywać zorganizowanie, do, tak jakby dopieszczenie tego człowieka, że on jest ten wartościowy i on jest super, no a mimo tego, że nie robi nic, a robi Pani, czyli Pani ma to kompletnie zaakceptować, Pani ma jego słuchać, Pani ma postępować tak, jak on chce. On z siebie nic, a Pani wszystko, czyli na tej zasadzie to ma być relacja. Im Pani będzie więcej dawać, robić, no to okej. Natomiast on, co on ukrywa przed Panią? <clears throat> Pokazują mi się tutaj sprawy prawne, co do których on nie chce podjąć decyzji. Wie, że musi to zrobić, natomiast cały czas to odsuwa, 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 ciągle zmienia plan, ciągle, um, ciągle nie kończy, tak jakby nie kończył tego, co zaczął i uważa w tej karcie cesarza, że tak ma być, jak on chce, a jak nie jest, to zmieni plan i, i, i nie, nie pociągnie czegoś do końca, takie mam wrażenie. Na przyszłość, na dalszą przyszłość. I tak jak powiedziałam na samym początku, że ta relacja, proszę Pani, w tym rycerzu buław wskazuje na to, że to jest taka relacja, spotkajmy się, pobądźmy chwilę ze sobą. Natomiast, czyli karty nie wykluczają tego, że Państwo nie będziecie się spotykać, czy nie będziecie tworzyć jakiejś relacji, tak? A jest tutaj w paziu kielichów taka oferta uczuć i szóstka buław. <clears throat> To jest karta sukcesu. Z nią należy jednak postępować ostrożnie, ponieważ czasami bywa tak, że to jest taki słomiany zapał. Na chwilę coś zabłyśnie, a potem z powrotem gaśnie. Z tą ósemką, dlatego śmiem twierdzić, że owszem, taki strzał, a potem brak pociągnięcia tego, brak mobilizacji, brak motywacji, może nawet i brak chęci. To myślę, że wszystko. To takie podsumowanie to właśnie to. Karty pokazują, że Państwo niejednokrotnie się spotkacie, być może będziecie w, no, w takim związku typowo fizycznym, natomiast jeśli Pani tego nie pociągnie, nie będzie dawać z siebie wszystkiego, to ten człowiek nie zrobi nic. Dziękuję Pani bardzo.